Duma i wdzięczność to dwa uczucia towarzyszące nam wszystkim obecnym na dzisiejszym święcie Dziękczynienia. Święto obchodzone od stuleci miało zawsze mieć szczególny charakter, bo dziękujemy w nim za chleb. Mało się zwraca dzisiaj uwagę na fakt, że co to, to, co jest fundamentem naszego rozwoju i wzrostu, zawdzięczamy unikalnemu połączeniu ciężkiej pracy, szacunku do ziemi, przywiązania do tradycji z wiarą katolicką jako jej tysiącletnim fundamentem i gotowością do stałego poświęcenia siebie w służbie innym. Ogromnie jestem dumny, że nadzwyczajną specjalność państwa trudu zauważają i darzą ogromnym szacunkiem obecni wśród nas znamienici goście, których serdecznie witam. Szanowni Państwo, jeżeli mówię o poszanowaniu ziemi, nie mogę zapomnieć o tych, którzy najbardziej są z nią związani, którzy znają jej wartość i godność. Z wdzięcznością i szacunkiem chylę głowę przed tymi, którzy przez wieki użyźniali tę ziemię potem czoła, a gdy trzeba było stawać w jej obronie, nie szczędzili również krwi. Z tą samą wdzięcznością i szacunkiem zwracam się do tych, którzy i dziś podejmują ciężki trud służby ziemi. Niech Bóg błogosławi pracy waszych rąk. Niechże rolnictwo polskie wyjdzie z wielokrotnego zagrożenia i przestanie być skazane tylko na walkę o przetrwanie. Niech doznaje wszechstronnej pomocy ze strony państwa. Święty Jan Paweł drugi. Szanowni Państwo, szczególnie w świetle tych słów trzeba pamiętać, że przychodząc do ludzi godności i honoru, których treść pracy i życia wypełnia wiara i patriotyzm, a takimi przecież jesteście wy, rolnicy, najważniejsi bohaterowie dzisiejszego święta, trzeba samemu być człowiekiem honoru i spełnionego słowa.
Nie wolno być wiarołomcą i człowiekiem bez idei, ślepo goniącym wyłącznie za własnym sukcesem, gotowym powiedzieć wszystko, aby tylko uzyskać poklask lub wywołać ferment. Tego wymaga elementarny szacunek dla was, ludzi prawdy i szlachetnego trudu. Przyznam się Państwu, że sam się nad tym zastanawiałem i po wielu przemyśleniach doszedłem do wniosku, że tym, co skłania rolników do ich trudnego dzieła, jest coś, co zaliczamy do kategorii wartości ogólnych. To patriotyzm i odpowiedzialność. Być patriotą to znaczy zrobić w danej chwili to, czego ojczyzna dzisiaj od nas wymaga i oczekuje. Taka postawa człowieka jest efektem jego mądrości pokoleniowej, przekazywanej z ojca na syna. Tej mądrości nie da się nauczyć w żadnej szkole czy uniwersytecie, nawet najlepszym, ponieważ ona płynie nie z rozumu, ale prosto z serca. I to właśnie sercem trzeba umieć myśleć, aby być ojczyźnie użytecznym w każdym czasie. Dzisiaj również, a może dzisiaj szczególnie. Mam zaszczyt tutaj przed Wami zaprezentować plon naszej wspólnej samorządowej pracy i wysiłku. Mówię celowo wspólnej, ponieważ tak jak jesteśmy tutaj dzisiaj razem, tak też na co dzień razem pracujemy dla pomyślności mieszkańców naszego powiatu i całej ojczyzny. Polska jest jedna. My jesteśmy jej integralną częścią. To jeden z głównych imperatywów rządu polskiego urzeczywistniany w codziennej pracy. Realizowany program zrównoważonego rozwoju Polski wyraża się w tysiącach inwestycji samorządowych prowadzonych wszędzie w Polsce i w wielkich programach społecznych wspierających funkcjonowanie Polaków i przybliżanie idei narodowej solidarności realizowanej w imię sprawiedliwego rozwoju społecznego.
W skali naszego powiatu, i musi to wybrzmieć bardzo wyraźnie, zrealizowaliśmy w ostatnich latach i realizujemy obecnie programy wsparcia społecznego i inwestycje w wysokości około sześćset milionów złotych. Żaden polski rząd wcześniej nie rozumiał najważniejszego. Żaden polski rząd wcześniej nie rozumiał najważniejszego, że my, mieszkańcy wsi, małych miast i miasteczek, byliśmy, jesteśmy i będziemy równoprawnymi obywatelami Rzeczpospolitej Polskiej i razem ze wszystkimi tworzymy przyszłość Polski dla przyszłych pokoleń. Na naszych oczach na lepsze zmienia się Polska lokalna, a wraz z nią na lepsze zmienia się jakość naszego życia. Szanowna Pani Minister, Panie i Panowie parlamentarzyści, wszyscy pełniący funkcje publiczne, za przywróconą godność, za dumę bycia Polakiem, w imieniu całej społeczności powiatu przysuskiego z serca dziękuję. Jestem szczerze wdzięczny i mam nadzieję, że w godzinie próby, a taka już wkrótce przed nami, nie zabraknie nam ani woli, ani siły i wszyscy pójdziemy dać świadectwo prawdzie płynącej z realnych doświadczeń ostatniego czasu. Dzisiaj, jako starosta przysuski z serca dziękuję wszystkim za to, że potraficie sprawić, że ziemia polska żywi polski naród. Dziękuję za twardą, ciężką, codzienną pracę, która nie zawsze daje wymierzone efekty, ale której nie chcecie porzucić. Dziękuję za przechowywanie i kultywowanie ludowej tradycji i sztuki, dzięki której określamy prawo do własnego miejsca na ziemi. Dziękuję za waszą mądrość i patriotyzm. Dziękuję za największą wartość, za chleb, który dajecie narodowi. Niech wam w tym wszystkim Pan Bóg błogosławi.